Witajcie u Grubego Ragnara. Dzisiaj pokazuję Wam, jak wygląda tutaj głosowanie w Titusville. Ilu ludzi przychodzi. Mamy godzinę 7:55, czyli 55 minut po otwarciu lokali wyborczych. No i zobaczymy, jakie jest zainteresowanie, ile ludzi przyjeżdża, ile wyjeżdża, jaki jest przedział wiekowy osób, które rano przyjechały tutaj zagłosować, a potem pojedziemy do Orlando, gdzieś w godzinach południowych, zobaczyć, jak to tam wygląda we wtorek. Można było już głosować ostatni weekend, natomiast oficjalne głosowanie jest dzisiaj, to jest wtorek 5 listopada. Dla nas może być to dość dziwne, ale rzeczywiście w Stanach Zjednoczonych jest taka tradycja, że no jest data głosowania i jest dodatkowe głosowanie w weekend poprzedzający to oficjalne głosowanie. Można również głosować systemem mailowym. Są to tak zwane baloty. Baloty są też tutaj. No i tutaj postaram się z Jen przybyć, pokazać, jak wygląda samo głosowanie. Widać to mniej więcej, jaki jest przekrój ludności. Nie będę się dopytywać, bo tutaj też nie wolno tego robić, kto na co głosował. Titusville jest to taka średnia duża mieścina na Florydzie, położona blisko plaży, dość spokojna, ale pokazująca inny przekrój ludzi niż w Orlando czy w Miami. Ja akurat tutaj mieszkam, więc postanowiłem, że zacznę w poranek od wizytacji tej miejscówki, ale zaraz no, pojadę w kolejne miejsca, zobaczyć, jak to wygląda w całym stanie. Floryda się troszeczkę różni od innych stanów, jest to tak zwany swing state. Także za mną widzicie, ile ludzi wchodzi, ile wychodzi. Nie ma tej frekwencji na razie jakiejś zbyt dużej. Zobaczymy, jak to będzie w ciągu dnia się rozwijać. Patrzą na mnie dziwnie, bo mówię w dziwnym języku jak dla nich. Dobra, jedziemy do kolejnego miejsca. Do zobaczenia za chwilę. Jesteśmy w kolejnym punkcie w Titusville. A tutaj już wyraźnie jest zaznaczone, że nie wolno prowadzić kampanii w obrębie 150 stóp, czyli 50 metrów od tej lokalizacji. A już pokazuję.
Więc no tutaj jest spokojniej. Rzeczywiście nie ma żadnych ludzi skandujących, co moim zdaniem jest dobre. No i to jest tak naprawdę kilometr dalej od poprzedniego punktu wyborczego. Nie, przepraszam, to jest City Hall. To jest urząd miejski. Tu załatwialiśmy sprawy po ślubie, więc tak. Więc no, mamy nagranie stąd. Jadę szybko to zrzucić. Zobaczymy się w kolejnym odcinku jeszcze dzisiaj, bo teraz przygotuję się i pojadę po prostu do Orlando, gdzie ruch powinien być większy. Może coś ciekawego się wydarzy, może zobaczymy jakiegoś Florida Man. No i wyjaśnię wam wtedy również, o co chodzi w głosowaniu w Stanach, bo będę miał więcej czasu do nagrania. Sobie w trasie będę nagrywał takie wyjaśnienie, bo tak jak widzicie, na tych znakach, które wam pokazywałem przed chwilą, a teraz właśnie pokażę wam przebitki. Jak widzicie, głosowanie nie jest tylko na prezydenta. Głosujemy na osoby do Senatu, głosujemy na osoby do Kongresu, głosujemy do Senatu Stanowego i głosujemy na poprawki do Konstytucji Stanowej. Więc dzieje się tutaj dużo, a to trzeba wyjaśnić, bo to jest zupełnie inne podejście do wyborów prezydenckich niż w Polsce. I też myślę, da to pewien pogląd na to, dlaczego ludzie wybierają się tutaj na głosowanie, a nie traktują tego po macoszemu. No ale to za chwilę. Pojedziemy teraz, mówię, zrzucić to w kart, wrzucę to na YouTube'a i jadę do Orlando nagrywać kolejny odcinek. Do zobaczenia.